Ruszamy do akcji! Uratuj małpę Mandy. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Pieski, mamy wiadomość, że lawa zniszczyła most i małpa Mandy znalazła się w potrzasku. Musimy jej pomóc. Marshall schłodzi gorące kamienie przy pomocy działek wodnych, abyśmy mogli dotrzeć do mostu. Rocky będzie mógł naprawić most, żeby uratować małpę Mandy. Możemy dać małpom znać, że tu jest niebezpiecznie, przy pomocy syreny w wozie Chase'a. Sky zawiezie Rockiego do mostu swoim helikopterem. Psi Patrolu, uratujmy małpę Mandy. Marshall! Pomóż pieskom dotrzeć do zniszczonego mostu i naprawić go, żeby ocalić małpę Mandy. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Przysuń się do liny, aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Dobra robota! Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć.
Musimy przejść przez te nagrzane kamienie. Pomóż je schłodzić przy pomocy działek wodnych Marshalla. Zebrano kolejne psie przekąski. Kamienie są zbyt gorące, by po nich przejść. Marshall może je schłodzić wodą z działek. Wybierz psią umiejętność, którą chcesz użyć. Tak jest! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka. Perfekcyjnie. Prawie skończone. Tak trzymaj! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie psie przekąski podczas... Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Małpy nie są tu bezpieczne. Chase musi zmusić je, żeby się ruszyły. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, teraz możemy kontynuować. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Tak jest! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka. Udało ci się! Prawie skończone! Tak trzymaj! Dobra robota! Marshall schłodził kamienie i Rocky może teraz po nich przejść i naprawić most, żeby uratować małpę Mandy.
Rocky! Jesteśmy na dobrej drodze. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Dobra robota! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości. Rocky nie skoczy tak daleko. Potrzebujemy Sky, żeby przesunąć kłodę, która blokuje drogę. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobrze, teraz możemy kontynuować. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zebran w pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy.
Złoty odcisk łapy. Masz go! Most przed nami został zniszczony przez lawę. Pomóż Rokiemu naprawić most i uratować małpę Mandy. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zebrano wszystkie psie przekąski, z tej mi wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Pomóż Rokiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Wspaniale! Dobra robota! Most został naprawiony i uratowaliście małpę Mandy. Nareszcie w bezpiecznym miejscu. Nie ma problemu, którego nie rozwiążemy. Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Znaleziono... Kolejny obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk Y.